No to witam Was z powrotem na piątym piętrze w Dungeon of the Endless. Nasza grupka złożona z Maxa O'Kane'a, Saszy Chokio, Krejanga i Wes Davona. Śmiało sobie podróżuje po kolejnych piętrach. W tym momencie każdy z naszych bohaterów ma umiejętność operatora. Takie party nam się złożyło, nie narzekam. I możemy próbować odkrywać kolejne miejsca, zobaczyć, którędy wyjść z tego pięknego statku, z tej fabryki. W sumie nawet nie wiadomo, w czym my bierzemy tak naprawdę udział. O proszę, tu mamy już. Dobrze, czyli jak pamiętacie z ostatniego odcinka, na poprzednim piętrze mieliśmy możliwość właśnie wybudowania, znaczy odkrycia, zresearchowania generatora przemysłu trzeciego poziomu, ale nie mieliśmy wystarczającej ilości nauki, stąd liczyliśmy na to, że nam się to przełoży na kolejne piętro i się przełożyło, co jest bardzo pozytywne. Dobrze, tylko niekoniecznie. Czemu jest niedobrze? Po pierwsze, nie mamy dusta, żeby oświetlić to pomieszczenie. Po drugie, to jest pomieszczenie bez dużego modułu, więc nie możemy się tu nawet wybudować w żaden sposób. Ale przynajmniej wiemy, gdzie jest koniec mapy jak dla nas. Niepotrzebne nam kompletnie są te dwa pomieszczenia oświetlone, ale póki mamy dusta, to spróbujemy zminimalizować liczbę pojawiających się potworków. Tu mamy wpuszczony research, więc pójdziemy w dół. Może się okaże, że jest modułem pomieszczenie. Jest i bardzo dobrze. Jeszcze dust do tego świetnie. Wyłączymy to, podłączymy to, będziemy mogli tu budować generator przemysłu i puścimy tu Krejanga, żeby sobie tutaj próbował to operować, operatorować. Mamy kolejne pomieszczenie z dużym modułem możliwym do zamontowania.
Ledwo, ale udało nam się to przetrwać. Wybudujmy sobie generator nauki, żeby móc więcej odkrywać. I teraz tak, w tym momencie jakby to rozegrać? Spróbujmy jakoś tu zrobić nam takie miejsce, gdzie będziemy wabić wszystkich przeciwników, którzy będą chcieli nam cokolwiek zrobić. No i idziemy naszą Saszą, tym razem bez żadnego pomocnika niestety. Straciliśmy go ostatnio. Co istotne, kiedy kończy nam się odkrywanie nowej technologii, wszystkie już do tej pory wybudowane moduły są automatycznie ulepszane do najwyższego poziomu znanego nam, więc przynajmniej tyle, że nie musimy ich burzyć ani budować od nowa. A właśnie, Sasza, sprawdź, co możemy jeszcze. Generator nauki trzeciego poziomu, to jest też bardzo istotna sprawa. Ile potrzebujemy? 65. 65 science. Może kiedyś nam się <laughs> uda zebrać. Ja osobiście jeszcze ani razu nie zakończyłem z sukcesem całej gry. W sensie, że nie doprowadziłem ich na samą górę, więc nie wiem, czy nam się uda w tym konkretnym, przy tym podejściu, ale będziemy próbować do skutku, aż nam się to uda. Co my dostaliśmy? Zmieńmy ten uniform strażnika na lepszy, bo to jest niebieskiej jakości, ten jest biały. A ewentualnie ten stary możemy założyć naszemu Krajangowi, który jest pierwszą osobą, która się rusza z operowania, ponieważ Westa Davona zostawiamy na operowaniu jedzenia najdłużej jak się da, w przypadku gdyby doszło do jakichś nieciekawych sytuacji. Możemy mu też podnieść level do 5. O, dostaliśmy naprawianie modułów. I Krajanga też podnieśmy do poziomu 5. Chyba że Sasza dostanie jakąś umiejętność ciekawą, to może nie dostanie, więc niestety nie zasłużyła. Aha, mamy tu światło, więc możemy zrobić sztuczkę, a nasza Sasza wchodzi i oświetla nam pomieszczenie. Świetnie. O. Nie rozumiem, czemu te nowe potworki są takie słabe. Mimo że jesteśmy na kolejnym piętrze.
Ledwo, ale się udało przeżyć. Gaz pieprzowy i gaz łzawiący. No i zobaczmy. A, w ten sposób to działa, dobrze. Właśnie widziałem, że otrzymał dodatkowy jeden dust za to, że wszedł do pomieszczenia, które miało dust. Co my tu możemy uzyskać? Coś jest w środku. I musimy zapłacić, żeby się dowiedzieć. Co zobaczmy, co nam dadzą. 19 jedzenia nie jest to najgorszy wynik. Spróbujmy produkować więcej nauki, żeby sobie szybciej odkryć ten ulepszony generator nauki. O proszę. Na dodatek mamy tutaj maskę gazową. Co nam daje maska gazowa? Obronę i umiejętność. Umiejętność, którą jest, że nie jest podatny na toksyczną chmurę. No dobrze. To chyba dobrze. Spróbujmy ich spowolnić wszystkich. Jeżeli tak to będzie wyglądać cały czas, to całkiem niedobrze. Bo im częściej wydajemy jedzenie na leczenie ich, no tym mniej mamy później na podnoszenie ich poziomu. Już nie mam miejsca na moduły. Dobrze, w takim razie sytuacja nie jest najlepsza z prostego powodu. Wyjdziemy stąd odkrywać kolejne części mapy, to tu będziemy atakowani z dwóch stron non-stop. No nic, co nam pozostaje? Nic nam nie pozostaje innego do zrobienia. Albo i jest, możemy 25 dustu. Świetnie. Nawet nie tak, tylko tak, żeby nam do kryształu nie mieli za blisko. <clears throat> Uniform strażnika jeszcze mamy.
Który powinniśmy założyć sobie na Krejanga i nasz West dostanie ten biały. Spróbujmy się ruszyć, żeby uratować świat. W międzyczasie Krejang może zrobić research, rozpocząć. Science Generator trzeci poziom. Zróbmy, co się da. No, wolałbym osobiście, gdyby Krejang mógł operować dalej tą produkcję. No, zobaczymy, co się da zrobić. Może w tym momencie nie będzie żadnej fali przeciwników, to wystarczy, że tam... Nie ty, Max. Max, zostajesz. Sasza idzie. Tutaj pierwszy raz musimy naszego... No w tym momencie to nie mam pojęcia, jak to działa. I dlaczego jest tak, a nie inaczej. Wychodzi na to, że nasz... Pepper spray. Za jedzenie możemy kupić następujące rzeczy. HGTTG. Powiem szczerze, że nie mam pojęcia, co to daje. Tarcza i... Jak się ten ptak nazywa po polsku? Gołębia. Gołąbka, gołębia. <sighs> Czy zaryzykować z tym fioletowym itemem, czy nie? W sumie czemu nie? Kupmy go i zobaczmy, co on robi.
Co dostaliśmy za umiejętność? Plus 2 dla wszystkich bohaterów na piętrze, plus 2 do sprytu. Nie wiem, czy to jest takie aby istotne, ale cóż. Wydaje mi się, że lepszy będzie training manual, ale to możemy dać temu z kolei, Wesowi. Chodźmy dalej. No i dostaliśmy upgrade, Rescue Kit with attack power HP regen. Nie jest to nam potrzebne w żaden sposób w tym momencie. Czy mamy falę? Nie mamy fali. Nie ma fal w tym momencie. <coughs> Niestety właśnie pojawianie się kolejnych fal przeciwników często jest dość opóźnione, przez co nie do końca wiadomo, czy można atakować, otwierać kolejne drzwi, czy się nie powinno. Dobrze, pozbyliśmy się ich wszystkich. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że nie jest najbardziej opłacalne otwieranie kolejnych drzwi w tym momencie, bo ledwo sobie radzimy w tym momencie. Sprawdźmy jeszcze tą naukę, co się tu dzieje w tym researchu, co możemy zresearchować. <clears throat> Możemy spróbować zrobić to w ten sposób. <clears throat> Dobrze, czyli wszyscy tutaj operują, w razie czego mogą szybko przyjść. Spróbujmy otwierać kolejne moduły. Kolejne pokoje. Nic się tu nie dzieje, możemy zostać, żeby się nam nie zrespiły. Tutaj mamy atak, 3 fale. No to chodźmy, Krajang. I może nawet Saszę tu wyślemy na szybko. Dobrze, dodajmy sobie troszkę jakiegoś kopniaka energii, zwolnijmy tych. No proszę, udało się. Czemu dałem właśnie tu Wesa? Dlatego, że on może naprawiać moduły uszkodzone. Czyli w razie czego je naprawia. A nasza Sasza może lecieć dalej. Zobaczmy, czy mamy. Mamy. Oczywiście, że mamy. Kolejną falę. Oj, to jeszcze strasznie taką mocną i potężną. Nie najlepiej, ale cóż. Poradzimy sobie jakoś. Chyba właśnie widziałem, co się dzieje. Te muchy po prostu wybuchają jakąś trucizną, jeżeli się ich szybko nie pozbędzie. Stąd takie duże obrażenia nagle nam zadawali. Dobrze wiedzieć. Chodźmy sprawdzić ostatnie drzwi i lecimy dalej. Granat. Co nam daje granat? Atak i obronę. Możemy dodać sobie troszkę lekkiej obrony. Czy tutaj będzie cokolwiek się działo, czy nie będzie fali w tym? No nie będzie, dobrze. No proszę, ostatnie drzwi. Jeszcze oświetlone. Można lecieć z powrotem. O, ho, ho. Spróbujmy. Aha. Dobra, Wesa zostawimy tu z tym, a nasz Krejang z Saszą będą próbować coś tu uskutecznić. Jakąś tam obronę.
Oh no. Wszyscy muszą rzucić się na obronę kryształu. To nie jest dobrze. Saszą wypadł. Dobrze, mamy tak, mamy tak. Odpowiednio oświetlone wszystko. Sasza weźmie jak zawsze kryształ, bo jest najszybsza. I lecimy z kryształem na piętro szóste. Zobaczymy, czy nam się uda cokolwiek zdziałać, bo już na piątym jest ciężko. Ale wydaje mi się, że mamy na tyle dobre zapasy surowców, że jeżeli trafią się dobre pokoje z miejscami na moduły, będzie można bardzo fajnie się rozwinąć i coś w końcu ugrać poważniejszego. Dobrze. Szóste piętro, bawimy się dalej. To otwieramy. Otwieramy, lecimy. Pierwszy moduł. I już można <clears throat> zostawić operatora. Teraz mamy naukę. O. Gaz łzawiący też można. Oby się trafiło trochę dusta. No nie, ale jest przynajmniej naładowany to pomieszczenie. Sasza potrafi się strzelać na szczęście, więc to nie jest największy problem. Niepokoi mnie to, że żaden z ich nowych nabytków nie jest w stanie się utrzymać dłużej niż sekundę na polu bitwy. No ale już z tym nic nie mogę zrobić. Zróbmy po jednym każdego z generatorów.
I w ogóle sprawdźmy, co możemy sobie teraz w ogóle odkryć, bo przed chwilą skończyliśmy nasz gaz pieprzowy. Generator nauki czwartego poziomu albo gaz pieprzowy 3. Ewentualnie nasza najsłabsza wieżyczka trzeciego poziomu. Niby najsłabsza, ale najtańsza i można z niej korzystać jakoś tak w miarę regularnie. No okej. To gaz pieprzowy trzeciego poziomu bierzemy. Wiemy, gdzie nam się kończy poziom. Możemy śmiało w tym momencie już strategię jakąś konkretną przyjąć. O proszę, chciałbym tego dużego kolegę. No i mam. Świetnie. Przecież no, nawet wygląda na silnego, więc na pewno jest silny. Przecież nie może być niesilny. Było nielegalne. Elise. No niestety musimy ją zignorować, bo mamy pełne party. 4 osoby. Może kiedyś, jak już będę wiedział, jak się gra w tę grę, będę w stanie stwierdzić, czy taka, a nie inna kompozycja jest dobra lub zła. Ale w tym momencie niestety nie jestem aż tak poinformowany i doświadczony w tym, z czego powinna się składać taka standardowa, dobra kompozycja całego party. O proszę, mamy kupca. Akurat handluje za produkcję, a mamy jej wystarczająco dużo, nawet za dużo. Radio. I zbroja, która daje 20 obrony. Tylko po co to komu? Do niczego to jest nikomu niepotrzebne. A, to on. Sasza. Zawsze mi się myli Sasza z Maxem przy wybieraniu postaci, ale to żeby takie tylko problemy mieli ludzie, prawda? Spróbujmy zrobić to w następujący sposób. Zobaczmy, co możemy w ogóle zbadać w tym momencie.
Nic tutaj nie jest jakoś szczególnie interesujące jak dla mnie, ale replikator jedzenia czwartego poziomu <laughs> jak najbardziej. Tak samo ten Prisoner Prot 4, chociaż nie aż tak. Skupmy się w tym replikatorze jedzenia i może zróbmy jakiś level up dla naszych postaci. Soylent Green. Plus 0,3 jedzenia za zabitego potwora. Nie liczy się w momencie, kiedy niesiemy kryształ, co jest logiczne i sensowne z tego powodu, że jak niesiemy kryształ, jest nieskończona liczba przeciwników, którzy się generują cały czas. Stąd byłby to bardzo łatwe pole do nadużyć. Zobaczmy, gdzie... O! <clears throat> No mogą mieć lekki problem. Aha, i właśnie nawet nie zdążyłem uleczyć naszego Krejnaga, który chcąc nie chcąc zmarło mu się. No niestety. Gdzie poszły nasze owady? Tutaj. Spróbujmy je zatrzymać, zanim dojdą do kryształu. No, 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 no. Dawaj, dawaj. O, wow. Tu jest jeszcze ich pełno. To nie do końca dobrze. Sasza, na miłość boską, ruszaj się, nie mam czasu. Obawiam się, że nasza przygoda z tym party się może już za chwilę tragicznie skończyć. Ale Elizę przynajmniej możemy sobie wziąć. Eliza jest typowym tankiem, ma umiałkę, która daje jej plus 130 obrony, w zamian za 30 szybkości, czyli można powiedzieć, że jest kompletnie nieruchoma. Do tego ma pasywne umiejętności, które dodają jej wartości właśnie w obronie tych zasilanych pomieszczeń, ponieważ dostaje 7 obrony i HP regen zwiększony. Stąd położymy ją tu, gdzie umarł nam nasz Krejnak, czy Krejang, czy jakaś inna niebieska postać. I możemy ją w ogóle ubrać. Tylko niestety w nic konkretnego.
Ponieważ nie ma slota, nie ma miejsca na zbroję. Co jest właśnie nie tak z naszym, tym konkretnym runem, to niestety to, że jak zwróciliście może uwagę, nie trafia nam się <laughs> prawie w ogóle żadna możliwość zwiększenia naszych ofensywnych możliwości, bo każdy kupiec, którego do tej pory spotkaliśmy, nie oferował nam <laughs> żadnego rodzaju broni. Niestety. No właśnie. No niestety nie mam nawet jak ich uleczyć. Kryształ trzeba bronić. Więc to <laughs> chyba będzie na tyle. Tak coś mi się wydaje. Jakieś wnioski, jakieś konsekwencje na pewno trzeba stąd wyciągnąć. Jeżeli macie jakieś rady czy wskazówki, śmiało dawajcie, z przyjemnością je przeczytam, zastosuję, ponieważ chciałbym, w końcu mi się udało tę grę jednak skończyć. No to dziękuję serdecznie w takim razie. Będziemy próbować następnym razem.